Dobrze, moi drodzy, wracamy do Zomboida, a w dzisiejszym odcinku no rozbudujemy naszą bazę. Postawimy potężny płot i nie tylko. Będzie śmiesznie, będzie fajnie i będzie też dużo montażu, bo spędziłem nad produkcją tego odcinka kilka godzin ze względu na to, że w grze minął aż tydzień. Zapraszam do oglądania. Dobra, moi mili, pierwsze dwa tygodnie za nami, a my nadal żyjemy, jest cudo. I do tego w końcu znalazłem coś związanego ze stolarką, więc możemy ją rozwinąć w końcu. Więc jednym słowem jest bajecznie. Żeby było jeszcze lepiej, to w dzisiejszym odcinku w końcu zajmiemy się rozbudową naszej bazy. Dodatkowo też chciałbym delikatnie to w przyszłości miejsce zabezpieczyć i zrobić z niego taki trochę hub, w którym będę mógł sobie przechowywać surowce w razie czego. Gdyby moja główna baza upadła. Ale nie mam takich planów, żeby upadała, ani też się nie zapowiada, żeby upadła. Więc ja kotleta nastawiłem, kasety do odtwarzacza zarzuciłem i teraz niech się dzieje magia i stolarka się wbija sama. W sumie to miejsce nie jest też złe na bazę tymczasową, nie? Dlatego je wybrałem. Bo patrzcie, tu postawimy sobie agregat i tu możemy też zbiorniki na wodę w przyszłości postawić. Ale na to jeszcze wszystko przyjdzie czas. Jakie pytanie, ile ja dostaję w ogóle punktów? Ej, ja mam prawie drugi poziom wbity. dwadzieścia pięć punktów za kasety dostałem. Ej, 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 ej. To aż warto usiąść, kotleta w rękę wziąć i słuchać. No i pięknie. Drugi poziom stolarki. <laughs> Haha. Cupcio. I o ile się nie mylę, ja teraz chyba będę mógł... Ej, to leci dalej, patrz. O ile się nie mylę, ja teraz będę mógł zrobić tak, że przeczytam książkę do stolarki na poziomie drugim, którą mam w domu. <laughs> Ha, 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 ale pomnożymy wszystko. Wow, aż się chce grać normalnie. Także dawaj te agregaty, czyli ten jeden. Zatachamy go na tyły, niech już sobie stoi i czeka. Oczywiście na lepsze czasy, ale nic mu się tu nie stanie. A my jedziemy się zrzucić do domu, praktycznie trochę odpocząć i popracować nad samym sobą.
No i dobra, tak jak widzieliście, duże postępy są poczynione. Praktycznie trzy dni mi to zajęło, ale patrzcie, stolarka mnożnik razy pięć, zbieractwo mnożnik razy trzy, uprawa roślin, no niecałe jeden, ale nadal jest to bardzo dużo. Już nie dokończałem roślin do reszty, to do naprawy pojazdu zajmiemy się tym później. Dobra, moi drodzy, no wracamy, wracamy, już, już, już do was mówię. Tak jak widzieliście, troszkę naboi straciłem, nie udało mi się niestety upolować zwierząt. Byłem dobrej myśli, no niestety się nie udało, ale chciałbym się w końcu zająć, no naszym tutaj ogrodzeniem. I wpadłem na pomysł, bo mamy bardzo dużo gwoździ, a mianowicie tutaj chyba sto pięćdziesiąt w domu, w samej furgonetce jeszcze dwie paczki, także cały płot, który tutaj powstanie, no to będzie już z drewnianych praktycznie ścian, bo nie ma po co się bawić w, w jakieś palisady, tego typu rzeczy. A z tymi ciuchami nie wiem tak naprawdę co zrobię. Chyba że gdzieś się połaszę i rzeczywiście zrobię palisadę jako przeszkodę, ale to potem, bo tu tak samo mam pełno ciuchów do przerobienia. Tym bardziej no trzeba jeszcze tu przed domem ogarnąć. No i tak, samochód nam się popsuł. Fajnie by było go jakoś zaciągnąć, ale no nie mam jak. Ale wykorzystując to, że leje, możemy skoczyć w jedno miejsce.
A mianowicie mówiłem wam o dodatkowych zbiornikach wody. No wiecie, pięćdziesiąt tysięcy mililitrów to jest spoko, ale pokażę wam większe zbiorniki wody i <laughs> one mi będą potrzebne. I chciałbym je mieć w dwóch miejscach. Tutaj i na stacji benzynowej. O ile mi drugi samochód odpali. Dobra, udało się, więc powinno nam się udać tam dojechać. A jest tutaj zaraz ferma jedna, znaczy ferma. Praktycznie no bardziej hodowla chyba krów niż ferma, ale zaraz się przekonamy, jak tam dojedziemy. Bo tam właśnie znajdę moje zbiorniki duże na wodę. No i dobra, jesteśmy i mam nadzieję, że nic złego mnie tu nie spotka. I że te zbiorniki też tu będą. Wiedźmy od razu, nie będę się przecież... Jest! Ty, tu są świnie, a nie krowy! To nawet lepiej i są dwie! Jeszcze powiedz, że to jest samica i samiec, to już w ogóle będzie jazda. Ty, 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 ty. Gdzie się tu nawijasz? Dobra, dobra, teraz pytanie, czy to jest samica i samiec? Mogę coś z nimi w ogóle zrobić? Ty, tu jest więcej ich! To jest samica, to jest samiec, więc mamy jedno i drugie. A ty, mój drogi, to jest samica. Ile tych świń tu jest? Niekoniecznie o to mi chodziło. Tylko o te piękne, pulchne świnki. Chyba są tylko trzy, więcej ich nie będzie. I tak, to jest duży progres. Ale teraz ich nie będę przewoził. Chciałem się skupić na tych zbiornikach. Patrzcie, jaką to ma kuźwa pojemność. I co jest najlepsze, ja to mogę rozmontować. I zawieźć sobie takie do domu. O, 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 o. A co ty masz w plecki wbite? Pokazuj no tu szybko. Widelec ogrodowy w sumie też się przyda. A to jest bobek świni? Czy mi się zdaje? Tak, to jest świński bobek. Nie mam pojęcia, co można z nimi robić, ale dobra, mniejsza z tym. Zabijać ich nie mam zamiaru. Tu jest jeszcze jedna? Nie, to jest ta trzecia. Dobra, ona sobie tu, ona sobie tu weszła. Ale ja bym chciał się teraz zająć demontażem tego. I o ile się nie mylę, mogę to bez problemu rozmontować. Tak! Hmm, to się rozmontowuje na paczki. Dobra, dobrze wiedzieć. A jest jakieś puste gdzieś jeszcze? Są w sumie dwa. W sumie mogę rozmontować cztery, dwa zawieźć do siebie do domu, a dwa na stację benzynową. Już będziemy mieli praktycznie do końca gry rozwiązany problem wody. Dobra, a daj mi jeszcze trochę jedzenia. Czy ja mogę świni dać jedzenie? Ty, mogę ją zlurować. Pa, ciumkam do niej! O kurwa, bo jebnę. Ty, no ciumkam do świni. <laughs> Nie wytrzymam. Idzie do mnie. Mam koleżankę. <laughs> Ty, mogę tak karmić. Ty, a resztę też tak mogę nakarmić? Czekaj, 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 czekaj. To jest dla mnie ważne. Chodź ty świnka. Chodź maleńka. Ale cię przysz- w przyszłości nie upiekę. Ty, obydwie chyba jedzą. A mogę tą pogłaskać? Ty, no mogę głaskać świnię. Niekoniecznie tą chciałem, ale okej. Okej, dobra, wracajmy do roboty. Ważne, że wszystko działa. Ty, a ona jakby tu weszła do tego kojca? A, nie chcesz wejść do kojca, dobra, to cię nawet nie będę zaganiał. Jak szczerze powiedziawszy, to chyba będzie najdłuższy odcinek do tej pory do montażu. Bo jeszcze tylu rzeczy poprzednich, no, nie zrobiłem naraz. Dobra, mam wszystko. Praktycznie cztery zbiorniki. Więcej chwilowo nie potrzebuję. Jupi-ki-yay. Wrum. Jestem tak zadowolony tych świń. Ty, a czemu drzwi są zablokowane? Przecież ja je Fo... A, dobra, bo one się otwierają w drugą stronę. Nie mam pytań. No właśnie. Tylko muszę pamiętać, żeby je zamknąć, żeby mi świnie nie pouciekały. <laughs> No i powinno być git. Serio, ja się zadrapałem, skacząc przez płot. Daj mi chwilę. Nie no, ja jestem kaleką w tym odcinku, nie? Bez kitu. Hmm, teraz do mnie tak dotarło ogólnie. Tu są lampy też w okolicy, które mógłbym wykorzystać chyba, żeby mi podświetlały całe podwórko. Ej, to nie jest głupi pomysł. Tylko czekaj, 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 czekaj. Otwórzmy to cudo. A wiedźmy sobie. Od razu dam radę nawrócić? Wydaje mi się, że będzie ciężko. Dałem radę. <laughs> Tyk i dawaj no po jednej połówce. No i pięknie, niech tu się woda zbiera. A ja swoją drogą bym coś przekąsił. Ta, tylko jeszcze żeby koleżanki się pozbyć. No i lody to jest idealna rzecz. Bardzo idealna. No ale dobra, wracając. Wracamy do domu. Musimy zrobić szybką nawrotę. Zrzucić czym prędzej te zbiorniki, żeby się napełniły wodą. Oczywiście na tyłach. Już wtedy będziemy mieli problem wody rozwiązany na zawsze. I możemy się zająć praktycznie przerabianiem wszystkich desek na ściany. Tak samo wszystkich kłód, które są koło nas na ściany. A po ciebie, maleńki, kiedyś wrócę. I tak muszę wrócić po rzeczy, które w nim są, bo trochę nich tam zostało. Gdy się nowym samochodem, to ja praktycznie przez półtora odcinka nacieszyłem. Można tak szczerze powiedzieć. No ale dobre i to. No co za małpy podłe! Mało mam podwórko zaśmiecone wami? W sumie to mogę za garażem poustawiać. Teraz nam się człowiek przejdzie po prostu z wiaderkiem. No i pięknie. Ta sprawa jest załatwiona. W sumie można sobie jedzenie przygotować na zaś. Także dawaj mnie tą kapustę. A jeżeli chodzi o mięso, to jest lipa, nie? Bo zostaje mi praktycznie przedostatnie. Oj, się chyba wybierzemy jeszcze na ryby. Dobra, jedzenia to my praktycznie będziemy mieli na zapas. Ja bym jeszcze zobaczył, jak wygląda stan mojej siekiery. Nie no, nie jest zły. Kondycyjnie wygląda super. Bardziej jak coś mamy zawsze dwie, a nawet trzecią chyba mogę skrafcić. Ty! Ale ostry kamień został w tamtym samochodzie. Ajajajajajaj. No to i tak będzie trzeba się przejść po tamte rzeczy. Ale to spoko, jeszcze czas. Jeszcze zdążymy se podjeść. Jedzenie na zaś przygotowane i możemy ruszać. Także pora robić deski. Ty, w ogóle jestem ciekawy, ile dostanę za robienie desek. sześć i trzy dziesiąte. Ej, punkta, zajebiście. Jednym słowem, no można powiedzieć pogrom. Ty, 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 ale mamy infekcję. Nie, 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 nie. To tu szybki powrót robimy. Tak nie może być. Zrzucaj mi te dechy tutaj szybko. Idziemy się wyczyścić. Ja tu żadnych infekcji nie chcę widzieć. Tym bardziej jak to takie głupie od płota. To w sumie to drugie możemy ściągnąć już. Nie, pięknie. Prawie cały jestem. Dobra, praktycznie wszystko pocięte. Bidok już siły nawet nie ma. A on jeszcze trzynaście desek ze sobą nosi. Stary, zrzuć to tu na ziemię. Będziemy to rano robić. Ale muszę przyznać, naprawdę ładnie to dało w stolarkę. Ten mnożnik razy pięć, no giga, naprawdę, giga opcja. Ale po co się jeszcze kłaść, skoro można poczytać? Dobra, połowa powinna wystarczyć. Więcej nie potrzebujemy na tą chwilę. Także szybka kąpiel. W sumie wstał dzień, a ja się kładę do spania.
<laughs> Haha, ale dzień jeszcze młody. I ja młody, dzień młody. No pełen serwis. Ale chciał człowiek zjeść w spokoju. Coś czuję, że jednak chyba nie zjem. Gdzie mnie wali w tą szybę? Podła łajza! No gdzie? W moim pięknym ranczu! Więcej was matka nie miała? Pięknie. W sumie jestem jeszcze ciekaw, zanim sobie zjem i się wezmę za robotę, czy to się napełniło jakkolwiek. Hmm, chyba nie. To nie mów mi, że to w złym miejscu stało. Dobra, najwyżej się później nie przestawi, ale wydaje mi się, że powinno się napełnić bez problemu. Jak coś jeszcze tutaj w korytkach mamy. Także zjedzmy sobie pożywny posiłek. Jak ja się cieszę, że mam to gotowanie. Mogę sobie na zaś gotować? Tak naprawdę możemy brać się do pracy. Gwoździe są, młotek jest, chęci też. Wow! Jestem w ogóle ciekawy. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, ja w ogóle... Serio, ja tą prasę mogę sam sobie zrobić? Ale po co? W sumie mogę ją praktycznie przywieźć sobie. Akurat mnie wali. I w sumie ścianę pociągnąłbym odtąd. Ta, tylko może jeszcze bym deski ze sobą wziął, żeby postać się nie bugowała. I najpierw sam szkielet. Ciekawe, ile za szkielet dostanę. Ty, dwadzieścia pięć. Ja zaraz będę miał wbity kolejny poziom. <laughs> Dali, budujemy to. Ty, dobra, no i na tyle na dzisiaj postawiliśmy i widzę już jeden problem. Ogólnie po ciemku nie mogę budować, także przejedziemy się w jedno miejsce, ale to za chwilę. Weźmy jeszcze skonsumujmy, tak dla pewności, że jesteśmy najedzeni. Właśnie się zastanawiałem, czemu dalej nie szło. Chodzi o to, że tu światła nie ma. Mała strata, bo wiem, gdzie pojechać, żeby to światło było. Ha, tylko żeby to światło zabrać stamtąd, to dobrze jeszcze sobie nie zabudowałem przyczepki. Wszystkie auta w ogóle muszę stąd wyprowadzić, bo za chwilę to ja ich nie wyprowadzę stąd. Będzie duża lipa. Tego byśmy nie chcieli. Muszę posprawdzać w ogóle, czy są jakieś auta w okolicy, które mają sprawne jeszcze światła. Oprócz tego, który stoi oczywiście na stacji benzynowej, bo ono ma sprawne światła. Dobra, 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 dobra. Tu są okolice festynu. Ale w sumie możemy zaparkować sobie na stacji benzynowej. Prześpimy i dopiero pójdziemy po te lampy. A przy okazji, co jest tu na dole? Czyli na dole, no w tym pomieszczeniu to musi być piwnica, ewidentnie. Dawaj tam, pijamy. Ej, ej, ej. Niech to leci w dół. No i pięknie, dostałem się. Ty, a zawiasy od razu będę miał? Nie, ale mam klamkę, która się przyda do drzwi. Dobra. Ty, jaka wielka piwnica. Są narzędzia w niej. Ej, ej. Ty, a czy ja mogę... Tak, z dyni mogę odzyskać nasiona. Pięknie! To jest to, co potrzebowałem. Normalnie wiem, że broszury można też czytać i na mapie sobie odznaczyć rzeczy, więc sobie od razu możemy odznaczyć. I tu widzę jakiś browar, ale ten browar jest, znajduje się na mapie, gdzie już go odkryłem. Tak samo tutaj mam jakiś fragment mapy, to jest miasto. Chyba Roswood. Te broszury to jedynie już później do rozpalenia w piecu będą się nadawały, ale można je posprawdzać. No i sklep z narzędziami to ja bym chciał. I to tak bardzo bym chciał. Też gwoździ mam pełno w okolicy. To jest daleko ode mnie? Ty, nawet nie. Nawet nie tak daleko. Albo to jest daleko. Bo to jest, to jest chyba Rostwood. Nie wiem.
Dalej już wiem, gdzie jest sklep narzędziowy. Dobra, i co my tu mamy tak w ogóle? Farby, łopaty nowe, pięknie, palniki, spawanie pięć. I w sumie rzeczy do rozkładania samochodów, w sumie też się przydadzą. I palety. Tak, palety będą przydatne. Nie wiem jeszcze do czego, ale na pewno coś będę na nich składował. Więcej regałów, tu już w sumie chyba nic więcej nie będzie. Nie. No i co? Uuu, właśnie jest to, co chciałem. Właśnie jedno światło. I patrzcie, jak ja je wyłączę teraz, jest totalnie ciemno. Tak, jest tak totalnie ciemno, że ja teraz włączyć światła nie mogę. Ale czy ja je mogę od razu zabrać? Tak, i ono waży piętnaście. Takich sześć byśmy mogli sobie zapakować na samochód. I na przyczepkę. Nie jest głupim pomysłem, można to w ogóle wokół domu porozstawiać, ale czy ja aż sześciu potrzebuję? Ty, no w sumie te lampy, szczerze tu mogę dwie zostawić, albo jedną. No tak B T W tu się na przykład zbiorniki napełniły? Ty, no tu są z wodą zbiorniki, ej! To ma sto tysięcy mililitrów, dobra. To dobrze wiedzieć. Także szybkie spanie? Ta, ale takiej brody i włosów to się nie spodziewałem. Ty, jest czysto. Tu był agregat! No se ktoś jaja robi! Ah, bez komentarza. To jest jeszcze jakieś jedzenie zdatne w tych lodówkach czy coś? Ty, są napoje, jest cebula. Ej, zleżała, ale można ją zabrać. Hmm. Można dużo rzeczy stąd pozabierać. To nie mają tu lodówkę przemysłową czy coś w tym stylu? Bo ja bym się nie obraził za lodówkę przemysłową. Tak samo jak za maszynkę do włosów. Tam nożyczki. Ciekawe, czy będę mógł sobie normalnie obciąć włosy. Ja tak tłukę tym łomem i tłukę. A ile on ma wytrzymałości? Ty, wytrzymały jest. Dobra. Zgniłe surowe. Praktycznie hmm, w zamrażalnikach, praktycznie w lodówkach wszystko zgniło. O, nie podoba mi się to. Ale whisky znalazłem. I męskie gacie niekoniecznie by mnie interesowały. Dobra, zbieramy to. Dobra, i w sumie cztery powinno mi wystarczyć na tą chwilę pod domem. Reszty teraz nie przenoszę, bo to nawet sensu nie ma, bo zostały dwie, które mogę sobie na stacji benzynowej zostawić. Trzy! Dobra, ale co jest najważniejsze, tutaj jest auto obok. Mało tego, to auto ma lewarek, no i opony. Dawaj to wszystko. Ciekawe, czy ja tą oponę mogę pociąć tak w ogóle. Wiecie, bo chodzi mi o to, żebym sobie mógł pancerz zrobić opony, bo jest taka możliwość w grze. Jeszcze klucz do kół i darmowa taśma. No przecież, że ja tym nie pogardzę. Jeszcze walnę, jak w środku będą klucze. W ogóle nie pamiętam tego auta. Może je rzeczywiście mijałem jakoś na początku, ale totalnie wypadło mi z głowy. Ty, będzie można w końcu naszego grata naprawić. Papa Mobil dostanie nowe życie. O ile wszystko się uda. I też ten samochód też nie jest zły. Ty, pokaż go, czy on odpali. Mi się wydaje, że ja już go mijałem i on kluczyków nie miał. Ja dlatego go sobie odpulałem, bo to były zombiaki. Ty, ale on ma nawet niezły stan. Także jak się nauczę rozbierać samochody, to ja po niego wrócę. Będę nim jeździł. Nie, nie byliśmy chyba w tej okolicy. Bo ten dom ewidentnie przeze mnie spenetrowany nie jest. A i przecież najmądrzejszym sposobem jest wybić kuźwa szybę łokciem, nie? No i o, jestem w tym coraz lepszy, widzę. Hmm, nawet tu ładnie. No i nawet mają cebulę. A w zamrażalniku gotowy obiad, chętnie wezmę. Makaronem też nie wzgardzę i pieprzem. I to chyba na tyle. Tu nic dosłownie więcej nie ma. Ty, pato. Mordo, czujesz ten look? Malik Montana. Wow. <laughs> No nie. Także, a zresztą zobaczycie. Dobra, nie ma co tu kombinować, pora wracać. Mamy pełno rzeczy, pełno przydatnych rzeczy, których nie chciałbym naprawdę stracić.
Dlatego też nie ma co kombinować. I nie ma co czasu tracić, nie ma co kombinować. Dawaj, rozkładamy te lampy. W sumie jedna tu, a ile dadzą mi się rozłożyć, a drugą przed domem. W sumie tu może stać. Ty, jak na prawdziwej budowie to zaczyna wyglądać. Dosłownie. Ty, czemu ja łomem to przybijam? Można łomem budować? Hej, ja nawet nie wiedziałem. Z jednej strony nawet lepiej, bo już wiem na przyszłość, że jak będę sobie grał, albo kolejną serię tworzył, albo nawet w tej zabraknie mi młotków, to jeszcze zostaje łom. Ta, to długo ta opona pożyła, ale ważne, że przestawione. Dobra, ale tym razem zanim wrócimy do budowania, no bo jak już mam ten lewarek i mam jak przykręcić te koło, no, no to wypadałoby odzyskać papamobil, bo i tak desek chwilowo mi brakło, więc co mi szkodzi? Tym bardziej nie wiem, czy mi się nie opłaca ogólnie rozebrać tego płotu, zamiast ścinać drzew. Przecież to nadal stolarka, a w ogóle ile mamy punktów? Ty, my zaraz czwarty poziom będziemy mieli. Ej, ale ta budowa daje. Ewentualnie tu byśmy na budowie mogli te rusztowania rozebrać i chyba też dostaniemy wtedy punkty. Nie wiem, czy to bardziej opłacalne by nie było. Oj, biedny papamobil. Oj, ty się nasłużyłeś, mój drogi, więc niech będzie. Czemu ja mu nie mogę zamontować opony? A, bo to nie jest ten typ opony, dobra. No to się przeszedłem. Ale zobaczmy, co ma w ogóle. Najwyżej w nim oponę zostawię. Co on tu miał takiego? Garnki to mnie chwilowo... W sumie garnek możemy zabrać. Piłkę tak samo, ale oponę to sobie zostawimy. Ja nie wiem też, czy w warsztacie nie ma opon. Ale dobra, ja chciałem jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Tylko czy tu nie ma zombiaków wokół? Nie. Weź to rozmontuj. W sumie jest deska z tego. Czy z każdej dostanę deskę? Bo jak tak, to mi się to opłaca. Chociaż jedną tak odzyskać. Ty, deska i... Ej, gwoździe. Szczerze, to może jest opłacalne, ale nie na tą chwilę. I chyba lepiej będzie porobić deski. Dawaj to, co mam na plecy i lecimy. Tak, tylko może jeszcze najpierw sobie zupę jakąś ogarnijmy do zjedzenia. I zastanawiam się, czy łatwiej nie będzie też mi ściągnąć po prostu desek tutaj z przodu domu, tych barykad, no bo w sumie ja ich nie potrzebuję, jak postawię mur. Jedynie na tył będę potrzebował. Ta, jedzenie z gara to najlepsza chyba opcja na napełnienie głodnego brzuszka. Chyba z zupy to będzie najwydajniejsze, najwydajniejszy posiłek, jaki mogę zrobić obecnie, no bo mięso zostało mi jedno. Drzew też w okolicy nie mam już za dużo. Także dokończmy tą budowę. Dobra, moi drodzy, baza na tą chwilę prezentuje się tak, no część muru już jest zaczęta praktycznie. Ja mam jeszcze dwa stosy praktycznie gwoździ na wanie, więc dokończę to, ale już nie dzisiaj. Dlaczego? No desek mi brakło. A w okolicy, no trochę drzew też brakło. Tam są jeszcze jakieś pojedyncze dalej, ale wolałbym wyruszyć na jakąś wyprawę.